A teraz taka piękna historia, bardzo piękna. I zapraszam Państwa do udziału w niej. Ja powiem kiedy. Dziewica Anastazja, ciał dylu dylu ciach, dylu dylu ciał, dylu dylu ciach. Dziewica Anastazja, królewska córka to. O tak, o tak, o tak, o tak, królewska córka to. Raz ojciec król bezbożny, ciał do ciach, do ciał do ciach. Raz ojciec król bezbożny na modłach zastał ją. Wszyscy o tak, o tak, o tak, o tak, na modłach zastał ją.
Przynieście mi tu zaraz, ciach dudlo, ciach dudlo, ciach dudlo, ciach. Przynieście mi tu zaraz miecz ze zbrojowni mej. O tak, o tak, wszyscy o tak, o tak, miecz ze zbrojowni mej.
Za pierwszym ciosem miecza, ciach do ciach do ciach do ciach. Za pierwszym ciosem miecza nie spadła głowa jej. I teraz o nie, o nie, o nie, o nie. A teraz taka piękna historia, bardzo piękna. I zapraszam Państwa do udziału w niej. Ja powiem kiedy. Dziewica Anastazja, ciał dylu dylu ciach, dylu dylu ciał, dylu dylu ciach. Dziewica Anastazja, królewska córka to. O tak, o tak, o tak, o tak, królewska córka to. Raz ojciec król bezbożny, ciał do ciach, do ciał do ciach. Raz ojciec król bezbożny na modłach zastał ją. Wszyscy o tak, o tak, o tak, o tak, na modłach zastał ją.
Przynieście mi tu zaraz, ciach dudlo, ciach dudlo, ciach dudlo, ciach. Przynieście mi tu zaraz miecz ze zbrojowni mej. O tak, o tak, wszyscy o tak, o tak, miecz ze zbrojowni mej.
Za pierwszym ciosem miecza, ciach do ciach do ciach do ciach. Za pierwszym ciosem miecza nie spadła głowa jej. I teraz o nie, o nie, o nie, o nie, nie spadła głowa jej.
Za drugim Anastazję, ciach, do, ciach, do, ciach, do, ciach, za drugim Anastazję pozbawił głowy miecz. O tak, o tak, o tak, o tak, pozbawił głowy miecz. Stąpiły dwa anioły, ciach, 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 stąpiły dwa anioły, szalenie rzadka rzecz. O tak, o tak, o tak, o tak, szalenie rzadka rzecz. W obliczu tego cudu, ciach, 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 w obliczu tego cudu bezbożnik krzyknął: uch! O tak, o tak, o tak, o tak, bezbożnik krzyknął. Jest morał w tej legendzie, ciach, dulu, ciach, dulu, ciach, dulu, ciach. Jest morał w tej legendzie. Lecz nie pamiętam go, o nie, o ta, nie, nie pamiętam go, nie pamiętam.